Siemzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, no na nowym kanale całkiem, a dzisiaj będziemy reagować na satysfakcjonujące filmy, więc zaczynamy. Czekajcie, tylko to wyciszę. Dobra, lecimy. Tutaj jakieś nakłada jakiś klej, nie wiem, co to było, i w wodzie, o, ale fajne, strzykawką. I dobra, daję barwnika, potrzęsie i się rozniesie po całym sercu. Fajne. Ha, Pikachu. Palce Pikachu. A, i będzie to składał. No, spoczko pomysł. Spoczko, może ja gdybym ten, gdybym też coś takiego robił, to też bym miał dużo subskrypcji, nie czternaście subskrypcji, bo nagrałem takie rzeczy, więc... No, ale dobra, widzowie. E, uuu, co? Ja nie mogę. Jo, o, o. Ja nie umiem jednej karty postawić. To co dopiero... O, ja nie mogę. Dobra, ale nieważne. Tutaj jakieś myd... Rzeźbi mydło? Mm, jakaś dekoracja pewnie. Tyle, że... Hmm. Jakie to jest wielkie, duże. No fajne, fajne. Fajne. A. No. I że... Oj, to nie wygląda dobrze. Ale dobra. Ehm, no, nie wiem. Tak, czy to najlepiej wygląda, to nie wiem, ale dobra. A, koloruję serduszko teraz markerem. O, fajnie to wygląda, takie, takie realistyczne, że zostają tutaj też kawałki białego. No, spoko, spoko, powiem wam. A tutaj to co, gwiazdy jakieś? No chyba tak. No dobra. Co to było? Banana sobie kroi? Kiwi? Hmm. O, banana i kiwi kładzie obok banana i kiwi. Co? O, i jabłuszko do kompletu. Co to są za te żółte owoce? To jakieś azyjskie? <laughs> Tak, azyjskie. To jakieś owoce z Azji? Nie wiem. I co, zrobić z tego takiego arbuza ugryzionego? Z jabłka arbuza ugryzionego? Um, no, tak nie nabrałbym się chyba, ale spoko. Mleko dolewasz? Co ty robisz? Co? Co, co, co? Ale to fajnie wygląda. To jest jakaś... Nie, no co wy mi pokazujecie? No ludzie, weźcie. To miało być coś satysfakcjonującego. A nie... Ech. O, miodzio, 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 miodzio! Jak ja lubię miodzio taki. Uważaj na pszczołę. O, miodek, miodzio. A tutaj to co? O, jakiś obrazek chyba będzie malowany, co? No, jakiś chyba obrazek będzie, więc...
No. Dobra, to jest spróbuj nie powiedzieć wow. Zaczynam. Albo nie, dobra, już teraz nie, powinienem to na początku powiedzieć. Jutro będzie spróbuj nie powiedzieć wow. Ale dobra. Robi watę cukrową, rzecz, którą, którą lubię. Jo. Uważaj, mucha ci na tym usiadła, żeby nie zjadła ci tego. Co to, co to, co to jest? Jo, nie mogę. Ale fajne. Fajne, fajne. A to to co, jakaś guma czy co? Papier? Nie. Chustka? Nie no, plastelina jakaś. Nie mam pojęcia, co to jest w ogóle. Nie wiem. Jak wy wiecie, to napiszcie w komentarzu, może jakaś plastelina, chociaż nie, plastelina to by się przecież... U, u, ła. E, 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 no dobrze, fajne. A tutaj, co ty robisz z tą truskawką? Biedna truskawka, nie da się jej zjeść, tylko coś z nią robisz. Aha, ty coś takiego zrobisz. Ciekawy jestem, jaka to jest... Czy co to jest? To jest jakiś żel? To jest pewnie jakiś żel leży. Czy on to w wodzie moczy? Bo jak w wodzie, to ja to testuję. To szminka? Nie. Nie wiem, co to jest. To jest jakaś galareta kolejna. Galareta wiśniowa pewnie jeszcze. Albo, no, albo malinowa, no ale nie wiem. No ale ładnie, ładnie wygląda. Ładnie to wygląda. Fajne, fajne, fajne. Ale ja czekam na coś takiego, co naprawdę... To w ogóle się kończy kiedyś? Czy to się kiedyś skończy? Mam takie pytanie. Właśnie chyba nie. O! A, myślałem, że to będzie slime. Będzie slime. Nie będzie sliming? Będzie? Nie, będzie. Dobra, nie, jednak nie. Widzowie, jednak nie będzie. Um, dochodzimy do decyzji, że raczej na pewno nie będzie to slime. No, nie będzie to slime. Co to, to jaka? To jest lampa. A, fajna, fajna. Meduza, meduza to jest. Będzie świeciła pewnie, nie? Ale jak ktoś... O, kolejna wata cukrowa. Tym razem w czego kształcie kwiatka. No, całkiem, całkiem, całkiem. A tu będzie podwójny, potrójny kwiatek albo podwójny, nie wiem. I dobra. Ja nie mogę, to to będzie po jed, jeden, dwa, trzy, już trzy warstwy, cztery, to będzie po piąty kwiatek. Po piąty. Będzie, a, jednak ma cztery warstwy, no okej. Makaron z pomidora, okej. To szukam, patrzymy na ten przepis. Dobrze, pokroiłeś pomidora, to co teraz? Okej, zawijasz go tak, w taką serpentynkę, znaczy nie, to nie serpentynka. No dobra, no i teraz kroimy ogóreczka. Jak wy chcecie mieć pomidorowy makaron, to oglądajcie uważnie, polecam.
I dobra, może tu będzie link do kanału tego... Aha, ja myślałem, że to jest makaron. Może tu będzie link do tego kanału gościa, bo wtedy e, z TikToków Minecraftowych nie dałem linka, bo nie chciało mi się, bo w ogóle zapomniałem, że mam dać linka, więc może dzi dzisiaj tutaj dam linka. No ale dobra. Co to jest za owoc? Nie wiem. I co, będziesz z tego owoca robił emotikon? Ja nie mogę, rzęsy nakleja. Aha, i dobra, coś takiego, no, spoczko. Eee, co to się, to, a nie, chyba, że to był melon, nie wiem, ja, ja... Czemu rozlewasz mleko? Trzeba szanować mleko. Co to było? Nie wiem. On mleko rozlewał? Nie wiem. Nie, on banany rozlewał. Kukurydza. No, taka żelkowata trochę. He, no bo żel, żelka jest. A to to jakiś owoc będzie. A to to już... A, chyba, że ten. Te złote jagody z Minecrafta, nie? No to pewnie to jest zestaw jagód. Ale dobra. No, o, i będziesz robił ozdobę z ogórków. No dobra. I co w środku? Pomidor, no. Hmm, a skąd ja to wiedziałem? Może... A może jeszcze na rogu pomarańcze? Nie no, ale fajne, fajne, fajne. Idealny tort na urodziny, żartuję. Yy, a to to co? Jakieś lizaki, landrynki? Nie wiem. Może jakiś wazon? Nie, nie, nie. I... O, to jest to ładnie wygląda, ale co to w ogóle jest? To jest jakaś galareta, to jest piasek chyba, chociaż... Nie wiem, nie wiem, to jest błoto. O! O, to jest piękne. To jest piękne z tymi kulkami, to jest hiper, mega ładne. To myśl... A to nie jest coś takiego jak kanczuki, znaczy nie kanczuki, tylko e, wiecie, te... No, takie... No coś takiego do toileta chyba. Nie wiem, ale dobra. O, o ja, ale jabłuszko. O, żółwik, żółwik, żółwik otoczony pomidorkiem i pomarańczą i pomidorem? No, kto by pomyślał? A to to co, jest jakiś ser? Mango? O, ble, nie zjadł. Nie, nie, tego bym nie zjadł. O, dobra, może jednak bym zjadł. No dobra, zjadł. Widzowie, nic nie mówiłem, wcale nic nie mówiłem. Nie mówiłem przed chwilą, żebym nie zjadł. Nie, właśnie ja mówiłem, żebym zjadł. Ehem, tak, no scam, sto procent legit. No ale dobra. To jest taki filmik do spania, myślę. Taki fajny, fajny. I co, zgniesiesz tą kajzerkę? No to wygląda jak kajzerka, jeden do jeden kajzer. Albo dynia. Chyba że to by była dynia, to bym to nie zjadł. Nie lubię dyni. Naprawdę ktoś tak od... Ja nie wiem. To będzie żaba? No tak, żaba.
No tak, bo ja na początku pomyślałem sobie, że to będzie kot, ale uuu, ładnie rysuje. Fajna żabka. <laughs> No fajne, fajne. O, jaka słodka. O, ja jestem żabka. Ehem. Wiem, to jest e, ten, żabka ze sklepu Żabka. No wiecie, o co chodzi, więc... No i jeszcze taka ładna zieloniutka. No piękne, ładne, ładne, ale tak szczerze, fajne, fajne. A tu to co, jakiś papier rozkładasz i co z tego zrobisz? Może kolejną żabkę? No dobra, tak w ogóle to co to może być? Wiatrak? A, mm, super. No i mm, fajnie działa. Yy, Rockstar, gwiazdka w sensie. I dobra, kolorujesz choinkę. Okej, spoko. Ym, dobra. A, i teraz bombki. No, fajnie, fajnie, fajnie. No, ładna choinka. Da się namalować lepsza, ale jest fajna. O, jak ja lubię coś takiego. O, to jest piękne. Ja nie mogę. Kto nie lubi czegoś takiego? Ja mega. Ja. Koks. O ja cię. Ja nie mogę. Ale... Co? Co to jest w ogóle? To jest jakiś... To jest jakiś... Nie, ta szkło by wgniótł ktoś. Um, to jakieś chrupki są, wafelki? Nie wiem. To wygląda trochę jak skorupki od jajka, ale od tego można by było się pokaleczyć. I kolejne. Może to jest mydło w ogóle, chociaż tak. No wtedy, gdy się brało takie mydło w kostce i by się chciało umyć ręce, to by się myło ręce i nagle <gasps> moje mydło! O, pokruszyło się! No fajne mydło, no fajne, fajne. Nie, to na pewno nie jest mydło. Ale się zastanawiam, co to jest. Ja nie mogę, ja myślałem, że to białe to to talerz jest, a tu się okazuje... W ogóle to trzeba mieć talent, żeby coś takiego chyba zrobić. Chyba. Eee, dobra. No i znowu to, co ja lubię. Znowu to, no. Dobra, ale chcę coś nowego. Nie ciągle to. Wiem, że to jest piękne, ale ja chcę coś nowego. Ale tak w ogóle to chciałbym coś, coś takiego w realu mieć. Bo i ile to będziesz zgniatać? Aha, no dobrze. No to widzowie, to na tyle z tego filmu. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Jak chcecie więcej satysfakcjonujących filmów i rzeczy tego typu, to zostawiajcie łapki w górę i piszcie komentarze. Narka!